To jest RSnews na dzień dobry. Dominika Komarnicka, zapraszam. Około 12 milionów złotych straty i 55 milionów długów. Tak wygląda sytuacja finansowa Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia. Dane ujawnił wiceminister obrony narodowej Bartosz Kownacki w odpowiedzi na pismo posła PO Arkadiusza Marchewki. O tym, że Gryfia ma problemy, wiadomo od dawna, ale dotąd nikt nie ujawnił ich skali. Stocznia zatrudnia w Szczecinie i Świnoujściu około 450 osób. Rząd chce na jej bazie odtworzyć przemysł okrętowy w Zachodniopomorskiem. Zadłużenie Gryfii to wynik ostatnich kilku lat działalności tej stoczni. Tak na bieżąco komentował informacje w rozmowach pod krawatem były poseł PO Arkadiusz Litwiński.
To nie jest pokłosie ostatnich miesięcy, tylko w sytuacji na rynku tego rodzaju usług, po części oczywiście zarządzania bieżącego, ale też w dużej części zarządzania w latach ubiegłych.
Litwiński ocenił, że działający na terenie byłej stoczni Szczeciński Park Przemysłowy jest szansą dla rozwoju branży morskiej w Szczecinie, ale na efekty trzeba poczekać. Szkoła zabawowa to pomysł dwóch gimnazjalistów ze Stargardu. Piętnastolatkowie od zeszłego roku pomagają w nauce dzieciom z osiedla Lotnisko. Zajęcia prowadzą w salce przy kościele, jak tłumaczą Michał i Marcel. Jedyny problem to nieogrzewane pomieszczenie, do którego potrzebują jeszcze jednego grzejnika. Chłopcy prowadzą zajęcia nieodpłatnie, dlatego liczą na wsparcie darczyńców. Informacje, jak pomóc, znajdziecie na stronie, której adres widzicie na belce. Casablanca Aleksandry Maciuszek oraz Goran the Camel Man Marcina Lesisza to najlepsze filmy Szczecin European Film Festival. Jury wyróżniło filmy za piękne, kameralne historie. Casablanca to obraz rodziny żyjącej na krawędzi. Lesisz opowiedział z kolei o człowieku, który razem z wielbłądem, kozami i psami żyje w niezwykłej harmonii. Publiczność największego festiwalu filmowego na pograniczu polsko-niemieckim obejrzała przez 10 dni blisko 150 tytułów z całego świata. Dla takich gości radiowe Studio S1 zawsze stoi otworem. Halina Młynkowa postanowiła właśnie w Radiu Szczecin zagrać koncert promujący materiał ze swojej najnowszej, trzeciej płyty solowej. Krążek Życia mi mało miał premierę pod koniec września. To pierwszy album artystki od 3 lat. Kilkadziesiąt osób, które były na koncercie, doskonale się bawiło do melodyjnych utworów Młynkowej w folkowo-popowym klimacie. Wydarzenie transmitowaliśmy dla Was na antenie i naszej stronie www. No tak pochmurnego października to nie pamiętam. Dzisiaj słońce momentami przebije się na północy i zachodzie regionu, ale prędzej możecie spodziewać się przelotnych opadów. Temperatura bez zmian 10 stopni w Myśliborzu, Goleniowie i Kamieniu Pomorskim, o stopień więcej w Świnoujściu, Szczecinie i Białogardzie. O 14 będę miała dla Was kilka pomysłów, które na pewno przegonią chmury wieczorem. Szukajcie nas w sieci. Miłego dnia!
Radio Szczecin.